Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj zaczynam z samochodu, bo teraz sobie pomyślałam, że w sumie mogę zacząć vlogować. Jadę na zakupy, najpierw jadę do centrum, myślę, że zahaczę Primarka, bo potrzebuję kupić sobie skarpetki. Ostatnio mi się troszkę potargało takich, wiecie, stopek, które używam na co dzień. I myślę, że polski sklep zahaczę, funciaka. I potem jadę normalnie na spożywkę, do Tesco pewnie. Także zapraszam na vloga ze mną. Myślę, że to będzie taki spokojny, dużo się nie będzie na pewno <laughs> działo, ale mam nadzieję, że miło ze mną spędzicie czas. Moja przekąska na drogę i muszę Wam powiedzieć, że to jest najlepszy chyba baton, jaki ona zrobiła. Waniliowy sernik. On jest tak dobry, ten baton w ogóle nie smakuje jak taki, wiecie, zdrowy fit a la baton, bo wiadomo, że on ma też kalorii dużo, ale jest obłędny, także jak nie próbowaliście, to spróbujcie, ale zjadłam śniadanie i jestem kurde głodna, także wzięłam sobie na drogę, męczę, wystarczy. I muszę wam powiedzieć, że jestem tak zmęczona, jak po jakimś treningu, bo niestety miałam tak sklepy, do których chciałam iść i na bazarek, które są całkowicie od siebie, wiecie, w drugą stronę, a zaparkowałam jakby po środku, jestem na parkingu centrum handlowego. I muszę powiedzieć, to całe chodzenie zrobiło się bardzo ciepło. I jeszcze szłam tymi schodami. Także jestem wykończona, ale już mam spalone ponad 500 kalorii i mam ponad 8000 kroków, także to był mój plan, ponieważ dzisiaj mam dzień bez treningu i chciałam jakoś te kroki, wiecie, nadrobić i trochę kalorii spalonych. Tam mam chyba już z pół godziny treningu zrobione, ale jestem wykończona jednak, wiecie, waga i trochę brak kondycji robią swoje. Ale muszę powiedzieć, że jestem po 7 dniach, robię challenge nowy z Satinwą Glow Up i wczoraj minęło 7 dni i zrzuciłam kilo przecinek 9, więc praktycznie 2 kilogramy w ten tydzień i oczywiście centymetry poszły. Jestem bardzo zadowolona, bo trzymałam się w 100% diety, wszystko, każdą jedną rzecz liczę, co jem i zrobiłam na 100% treningi, także jestem zadowolona. A teraz jadę do Tesco, jeszcze tylko spożywka i wracam do chłopaków. Kochani, leje się ze mnie, jest tak ciepło, zrobiło się tak mega ciepło. A na pasach stała pani zapięta po szyję w grubej, puchowej kurtce. Strasznie mi szkoda tych ludzi, bo musi być ewidentnie mega zimno, żeby w takiej temperaturze, dzisiaj mamy, już wam powiem, 25 stopni w tym momencie. Pani jest w grubej kurtce. No po prostu chyba bym umarła. Normalnie bym podejrzewam, że po prostu zemdlała z przegrzania i umarła. Jeszcze lepiej, bo mam prawie 600 kalorii spalonych. Myślałam, że 500 i 43 minuty treningu, to całe łażenie. I w ogóle mam nadzieję, Jezu, żeby był arbuz w Tesco. Jestem ostatnio uzależniona od arbuza. W ogóle melony, ale arbuz najlepszy. Nie wiem, jak się nazywa ten w Polsce ten melon, u nas się nazywa honeydew. To jest taki długi, podłużny, w takiej grubej skórze, żółty. Nigdy chyba go nie jadłam w ogóle w Polsce, bo są jeszcze takie okrągłe, zielonkawo-żółte, ale ten jest też przepyszny. Więc jeżeli nie ma arbuza, to biorę sobie ten, ale żeby był arbuz, bo tak mi się chce. Ostatnio kupiłam jednego, ostatniego, to szłam przez sklep i mówię wam, że na głos śpiewałam sobie, że jestem szczęśliwa, bo mam arbuza. Taka byłam <laughs> szczęśliwa z powodu tego arbuza. Także Jezus, jak ciepło. Dobra, to także jadę do tego Tesco i widzimy się już po. Hej, witam się już kolejnego dnia. Wiecie co, jak wczoraj wróciłam, byłam tak zmęczona i tak głodna, tyle mi to zajęło. Myślałam, że troszkę jakoś szybciej mi to zejdzie. Ale niestety sklepy, do których szłam, były bardzo od siebie <laughs> oddalone, więc miałam dużo chodzenia, wiecie, i w Tesco duże zakupy musiałam zrobić. Także spożywki wam już nie pokażę, bo już jest, wiecie, wszystko pochowane. Niestety nie udało mi się kupić arbuza. Nie było, były wyprzedane. Kupiłam ten właśnie Honeydew. Może być, ale mam <laughs> nadzieję, że się te arbuzy w końcu pojawią, bo wcześniej były i to takie duże i nagle przestali je wszędzie sprzedawać. Ale pokażę Wam te kilka rzeczy, które kupiłam w Primarku. I też mi przyszło zamówienie z... Kiedyś się mówiło Shein, teraz słyszę, że się mówi Shein, to już nie wiem, jak się ten sklep wymawia. Ale byłam u koleżanki, jak ostatnio na grillu, miała super klapeczki i okazało się, że właśnie są z tego sklepu. Także sobie kupiłam klapeczki i kilka innych rzeczy. Większość jest fajna, jeden straszny bubel. Ale w Primarku no głównie poszłam po skarpetki i ponieważ wiecie, mam 37 lat, to sobie kupiłam z Chip and Dale. Ja lubię takie kolorowe, wiecie. Tak tego nikt nie widzi, także ja mam takie, wzięłam Adamowi też stopki, żeby miał kilka nowych par. Wiecie co, ostatnio nie wiem dlaczego, ale jestem strasznie Strasznie mi się podobają rzeczy z Alicją w Krainie Czarów, ale nie wiem dlaczego. Ogólnie bardzo lubię ten film i bardzo często oglądam go na Disney Channel, ten, wiecie, ten nowy film, obydwie części. Ale chyba się zaczęło po prostu dużo rzeczy z tym pojawiać. I poszłam sobie kupić piżamę, bo później Wam pokażę, jaki właśnie fail zamówiłam. I wiecie co? Kiedyś gadałam się z koleżankami, że niektóre śpią właśnie w koszulach nocnych. Ja nie spałam w takiej koszuli nocnej, odkąd byłam chyba nastolatką. Wtedy miałam ostatni raz koszulę, tak zawsze mam spodenki i koszulkę. I stwierdziłam, że zobaczę, czy będzie mi wygodnie się w tym spało. I akurat były z Alicją, znaczy z Alicji, bo to nie ma Alicji na tym, z tym kotem. Więc to jest taka długa, długa koszulka, czyli taka w sumie duża koszulka, po prostu z krótkim rękawkiem. Z tyłu jest napisane In a world of my own. Także zobaczymy i ona była na wyprzedaży z 11 na 6. Także zobaczymy, czy będzie mi się rozmiar medium, więc to są takie, wiecie, no one są, muszą być oversize, bo ja nie jestem rozmiar medium, a widzę, że będzie, wiecie, jeszcze luźno na mnie. Także kupiłam tą i też <laughs> obok były t-shirty, tak po domu będę miała, wiecie, tak gdzieś wyskoczyć na spacer, a bo ta już jest strasznie pstrokata. Taka mega, mega kolorowa. I z tyłu też jest Find something positive in each day. Też mega kolorowa. Myślę, że taka po domu nawet jak będzie. I ona była z 9 na 3. W ogóle jakie <laughs> fajne metki. Także dużo rzeczy jest z Alicją w Krainie Czarów. Nie wiem dlaczego. Ale sobie kupiłam i wzięłam Liamowi jeszcze, bo spodenek mu chyba jednak brakuje. Także taki dwupak spodenek mu wzięłam. I to tyle. Byłam w polskim sklepie, tam zrobiłam trochę zakupów, jakieś serki wiejskie, wiesz, danio i tak dalej. Wiesz, wiecie. I gdzie jeszcze było? Aha, i poszłam jeszcze do Saversa. Byłam też na tym markecie i tak daleko szłam i było tylko jedno stoisko i nie było dużo fajnych rzeczy, więc kupiłam tylko jabłka i mandarynki. Ale jabłka okazały się przepyszne, także chociaż tyle, ale miałam nadzieję, że tam znajdę arbuza, ale nie było. I byłam w Saversie, ponieważ widziałam u Anity, kącik Anity, chyba tak ma Anita teraz, że u niej w Saversie były produkty Honey, czyli tej firmy czeskiej Alby. Produkty kosmetyczne, sorry, ale siostra tutaj do mnie naparza. <laughs> Jest właśnie na wystawie z psami. Także weszłam tam, ale niestety u mnie tego nie ma. Ale zobaczyłam dezodorant. Gdzieś kiedyś czytałam, ale właśnie nie wiem, u kogoś pod filmikiem czytałam komentarze, chyba u Magdy. Pytała się właśnie o dobry dezodorant i ktoś polecał, że najlepszy w kulce to jest Garnier Mineral i tam znalazłam, bo nigdzie indziej ich nie widziałam. Kosztował 99 pensów w ogóle. Także wzięłam sobie... Siostra, <laughs> proszę cię.
Moja jak wysłała, to tak właśnie milion na raz. I tak właśnie, co? 99 pensów, to sobie wzięłam spróbować, zobaczymy. Bo ostatnio się coś zaczynam przekonywać do tych w kulce, teraz mam w kremie Nivea. No jest okej, ale nie wiem, szału nie ma. Teraz są takie w ogóle, no nie jest gorąco, ale nie jest cały czas ciepło. Także sorry za to, a w ogóle mogę to wyłączyć, sorry, już wam to wyłączę. Mogę wyłączyć przecież. Dobra, i teraz pokażę wam szybko zamówienie te z Shein. I wiecie co, głównie te klapeczki, także klapeczki wyglądają, tylko moja koleżanka miała takie bardziej jakieś z materiału, takie jakieś takie, a ja sobie wzięłam takie ala skórkowe, więc wyglądają ciekawie, bo też nie wiem, czy nie miałam takich klapek w ogóle, nie wiem kiedy, ja mam wszystkie japonki, także chciałam spróbować, czy w takich będzie mi się wygodnie chodzić i czy mi się będzie podobać. Także one chyba kosztowały albo 6, albo 8 funtów, nie pamiętam. Bo ja lubię kupować, że tak powiem, lepsze buty i rzadziej, żeby one miałam na lata, bo ja nie lubię się rozstawać z moimi rzeczami, więc nie lubię, jak się psują. Jednak te takie droższe troszkę to wiadomo, jakość lepsza i się dłużej, dłużej trzymają. Ja bardzo, bardzo dbam o buty, jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, ja je myję ciągle, one są w szafie poukładane, czyściutkie, zadbane, także, ale zobaczymy, jak się spiszą, jak będzie właśnie z jakością, kto wie, może właśnie będą fajne. Mi tu cały czas dzwoni <laughs> dziewczyny ten zegarek. Dobra. I zamówiłam tak koszulkę, która przyszła bardzo dobrej jakości, taką zwykłą, tak żeby miała przepiękny kolor, uwielbiam ten kolor, taki, o widzicie, w ogóle mam paznokcie w podobnym kolorze. Taka zwykła, serduszkiem i tu jest 95% bawełny. Z tego co pamiętam, nie, sorry, 60 i 40 poliestru, ale strasznie taka miła w dotyku, więc z tego jestem bardzo zadowolona. Nie była droga, 4 funty chyba. I zamówiłam piżamkę, ale wiecie co, patrzyłam na te, jak one wyglądają i miały dobrą opinię. I nie sprawdziłam składu, a w składzie jest chyba 95% poliestru. Także bardzo kiepsko, 95 i 5% elastanu. I ogólnie piżama mi się w ogóle nie podoba. Właśnie jest taka, widzicie, jaki ten materiał taki. Jest koszulka w ogóle krótsza, na zdjęciu wygląda jak taki normalny rozmiar koszulki. Ona jest taka, no taka zaraz za pępek. Także taki crop i te spodenki. Jak zobaczyłam już te spodenki, taki śliski kolor, to... Także no to była wtopa straszna, kosztowała chyba 5 funtów, także żałuję, że kupiłam, bo tej koszulę sobie fajną kupiłam z bawełny, wiecie. Także to jedna wtopa. No i Liamowi kostium wzięłam taki Z długim rękawem, bo wiecie, my mamy to jacuzzi tutaj na... Nie ma nic osłonięte, więc jak jest słońce, to żeby się nie, wiecie, nie poparzył od słonka i do tego gatki. Mieliśmy w zeszłym roku też takie i się super sprawdziły. Tylko właśnie z rozmiarami ja mu wzięłam na 8 lat. No ja ogólnie mu kupuję na 7-8, ponieważ jest wysoki, ale on tak na 8 jest, że on ma 6 lat. Że będzie na ten rok i w przyszłym myślę, że ta koszulka już będzie za mała, także ciężko z tymi rozmiarami. Tak samo ta koszulka moja jest XL, a ona jest taka dopasowana na mnie, także są troszkę zaniżone, chociaż no ja wiem, że jest <laughs> większa, ale myślę, że nie są jakaś 2 czy 3 XL, nie ma po prostu większych, także z rozmiarami to różnie bywa. No ale no tylko w sumie ta jedna wtopa była, a reszta ok. Także wczoraj był ciężki dzień, bo nałaziłam się, zapominam ile to jest, za dużo jest zakupy, wiecie, spożywcze i jeszcze łażenie po centrum. Tam jeszcze jakaś, dużo się działo w ogóle tam, na jakaś parada była wcześniej chyba i jeszcze coś, wiecie co, przekonują Was do przygotowania się na nadejście końca świata. Także <laughs> trochę się tam działo. I naprawdę myślałam, że umrę, jak wrócę. Zrobiłam sobie szybko obiad, byłam strasznie, strasznie głodna. Oglądaliśmy film, oglądamy tego Night Agent teraz, bo przerwaliśmy na jakiś czas, oglądaliśmy, skończyliśmy inny serial i wróciliśmy do tego, jest strasznie fajny, także oglądaliśmy sobie serial, no i się skończył dzień, także dzisiaj, wczoraj w ogóle byłam tak zmęczona, że wstałam o 9:30, ja sama się już budzę o 7:00 w weekend, więc chyba mój organizm się przyzwyczaił, wstaję bardzo wcześnie do pracy. I dzisiaj już wstałam o 7:00, także <laughs> wróciłam chyba do normy, wyspałam się. Proszę bardzo, prezentację klapeczek.
Mommy, new one.
New one, yes. W ogóle patrzcie, w końcu ogarnęłam monsterę, kupiłam tego badyla i już nie leży po całości, bo on już była, tutaj w ogóle nie było widać tej szafki, bo ona już tak tutaj leżała. A teraz jest, proszę, już zaczyna, bo to w zeszłym tygodniu zrobiłam, także już zaczęła te liście się tak ładnie, równiutko układać. Więc dużo lepiej i Liam w końcu może sobie tutaj <laughs> korzystać, bo on tutaj sobie zabawki układa. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona. Trochę za długo czekałam, ale lepiej późno niż wcale. A patrzcie, jak fasolka mi tutaj pięknie się przyjęła i rośnie. Także masa listków. Myślę, że na stare lata coś mi się odmieniło i jednak jestem w stanie utrzymać roślinki przy życiu.
Liam speaking Polish. Na oko.
Na oko.
Our little ducks went swimming one day over at the pond and far away. Mama duck says quack, quack, quack.
Wczoraj było pochmurno, dzisiaj rano troszkę kropiło, ale już jest cieplutko, słonko wyszło. Siedzimy na kocyku, namiot.
Kampingujemy. Na lunch do pracy robię sobie mięso mielone, właśnie mi się robi w airfryerze i kupiłam sobie taką mieszankę warzyw i ziemniaczków, więc to będę miała na 2 dni. Lunche gotowe do pracy. Tu mam właśnie dwa z warzywami i tymi ziemniaczkami mięso mielone, a do tych zrobiłam ziemniaki. Do tego jeszcze pójdą jakaś zimna sałatka, mam chyba szwedzką i buraczki, więc to sobie, bo to będę miała na wtorek, także wtedy spakuję. I jutro jeszcze biorę serek wiejski wysokobiałkowy i owoce. Myślę, że nektarynkę, mandarynkę, może truskawki, mam truskawki. Także tak wygląda mój lunch. Na 3 dni jestem gotowa i oczywiście dużo koperku, bo kocham koperek, więc posypałam wszędzie. <laughs> No, więc nie muszę gotować przez 3 dni, bardzo się cieszę. Wtedy mam dużo więcej czasu w ciągu dnia. Dajcie, kochani, znać, czy planujecie jakieś wakacje w tym roku, czy może już jesteście. Ja mam za 2 tygodnie urlop, za Adamem mamy urlop, także planujemy przynajmniej na 2 dni. Chcielibyśmy jechać gdzieś nad morze, bo Liam absolutnie uwielbia siedzieć w wodzie. No i oczywiście każdy dzień spróbujemy gdzieś, wiecie, gdzieś może tutaj w okolicach podjechać. I pod koniec sierpnia jedziemy do Polski. Troszkę się stresuję, ale ja zawsze się stresuję podróżą z Liamem. Ale mamy też coś do załatwienia i oczywiście głównie relaks, głównie będziemy odpoczywać, ale również jedziemy zobaczyć naszego pieska, ponieważ bierzemy pieska do mojej siostry z hodowli. Jest cudny, idealny, ma na imię Ziggy i już go kochamy i po prostu się nie możemy doczekać, aż z nami będzie. Pokażę Wam, jak wygląda. Wrzucałam Wam już kilka razy, to jest Ziguś nasz. Boże, jaki jest kochany. Chociaż zapowiada się taki łobuz jak mój syn, także troszkę się martwię. <laughs> Ale jest przepiękny i jedziemy go odwiedzić i myślę, że zaraz po tym, jak wrócimy, będzie mógł do nas przyjechać, także nie możemy się już na niego doczekać. Kochani, moja Pandorka rośnie i to bardzo urosła ostatnio, ponieważ napisała do mnie Ania z kanału Beauty Starlet, czy nie chciałabym charmsów, bo jej już nie zbiera, a właśnie ma i dała mi dwa takie śliczne brązowe, to mam z dwóch stron, czterolistną koniczynkę. I ja jak kupowałam dziewczynom moim na urodziny, to były 3 w cenie dwóch, także wzięłam jedną dla siebie i wzięłam Family's Love, takie serduszka fajnie dwuczęściowe. No i tutaj mam moją kawkę, to od siostry i od Sylwii, od męża i dużo od dziewczyn też, więc jest pięknie. A jeszcze idzie do mnie Alicja w Krainie Czarów. I marzy mi się jeszcze coś z Harry'ego Pottera. Także mam nadzieję, że mi się uda kiedyś dostać, bo niestety nie są w sprzedaży, także na Alicję znalazłam na Vinted, to może jeszcze Harry'ego się fajnego uda znaleźć. Będę się, kochani, z Wami żegnać. Zostało mi przygotowanie się jak zwykle do nowego tygodnia pracy, szkoły i Trening, oczywiście dzisiaj mamy trening i to taki długi, w niedzielę wypada mi, tak rozplanowałam sobie, żeby mieć soboty i środy wolne, tak w środku tygodnia pracy, bo będę na pewno <laughs> zmęczona, i w sobotę, żeby mieć taki dla rodziny czas. Także dzisiaj mam długi, a jutro mam jeszcze gorszy, także nie narzekam. Ale jestem zadowolona, wiecie, z rezultatów, także trzymam się diety, trzymam się treningów, jestem bardzo zadowolona, wszystko mnie boli, czyli działa. I co, dajcie znać, co tam u Was słychać. Mam nadzieję, że vlog się podobał, miło ze mną spędziliście czas i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!